W układzie słonecznym wirują planety, wszystkie w innym tempie okrążają słońce, różnią się kolorem, masą i rozmiarem. Lata lecą one stale, kręcą się wytrwale. Merkury to ja, jestem pierwszy i najmniejszy. Moją powierzchnię pokrywają ogromne kratery. Z własną pogodą nie umiem dojść do zgody. W dzień jest mi gorąco, w nocy bardzo ważne. Mam na imię Wenus, jestem druga w kolejności. Upał jest, upał jest bezlitosny. Wiruję wolno, nigdzie się nie śpieszę i bardzo jasno świecę się na niebie. Tu Ziemia, witam serdecznie, czuję się świetnie. Zamieszkują mnie roślinki, zwierzęta i ludzie. Jestem trzecią planetą Słońca, moja atmosfera jest trudna. Mam dużo wody, więc śmiało wpadnij się ochłodzić.
Hej, tu Mars, planeta numer cztery. Bardzo się czerwienię, jestem cały zardzewiały. Mam najwyższe góry i od groma pyłu.
A, nic nie widzę, znowu leci mi do oczu. W układzie słonecznym wirują planety, wszystkie w innym tempie okrążają słońce, różnią się kolorem, masą i rozmiarem. Lata lecą one stale, kręcą się wytrwale.
Szanowni Państwo, na zawsze ponosisz odpowiedzialność za to, co oswoiłeś. Tymi jakże ważnymi słowami z Małego Księcia witam Państwa bardzo serdecznie na tym niezwykłym dla naszej szkolnej społeczności wydarzeniu, jakim jest otwarcie Zielonej Pracowni. Nie byłoby jej, naszej pięknej, zielonej pracowni, gdyby nie wrażliwość i poczucie odpowiedzialności pomysłodawców i realizatorów. Szanowni Państwo, jedną z idei utworzenia Zielonej Pracowni jest to, aby nauczyć nas odpowiedzialności za Matkę Ziemię. Edukacja ta jest procesem długim, ale koniecznym. Zaczyna się w domu rodzinnym i jest kontynuowana w szkole. To dzięki takim przedsięwzięciom jak Zielona Pracownia dwa tysiące dwadzieścia trzy może ona mieć właściwy, a jednocześnie nowoczesny wymiar.
To dzięki wykorzystywaniu atrakcyjnych metod i form pracy możemy uczynić z edukacji przygodę opartą na odkrywaniu, eksperymentowaniu i poszukiwaniu, a w każdym uczniu zobaczyć odkrywcę i badacza. Konkurs Zielona Pracownia dwa tysiące dwadzieścia trzy stał się też doskonałą okazją do doskonalenia zawodowego naszych nauczycieli, ciągle poszukujących najbardziej owocnych sposobów na wszechstronny rozwój uczniów. Dzięki ich otwartości, pomysłowości, gotowości do podejmowania nowych wyzwań możemy z dumą dzisiaj powiedzieć, że w naszym małym Dzięgielowie Zielona Pracownia dwa tysiące dwadzieścia trzy jest na miarę dwudziestego pierwszego wieku. Podzielę się z Państwem osobistą refleksją. Kiedy w wakacje realizowaliśmy ten projekt, oczami wyobraźni widziałam reakcję uczniów, którzy po wakacjach powrócą w szkolne mury. I rzeczywiście ich oczy, uśmiechy i słowa potwierdziły to, czego się spodziewałam i czego byłam świadoma. Dla takich chwil warto. Ale aby te chwile móc przeżyć, aby móc być dumnym z naszej szkoły, aby móc realizować potrzeby uczniów, aby móc sprostać oczekiwaniom rodziców o nowoczesnej szkole, niezbędne jest zaangażowanie i zrozumienie potrzeb placówek oświatowych. Dlatego też serdeczne podziękowania jeszcze raz kieruję w stronę pana prezesa Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach, pana Tomasza Bednarka. Dziękuję za wyróżnienie naszego projektu w konkursie oraz przyznanie środków na jego realizację. Szczególne słowa podziękowania kieruję do pani wójt. To dzięki temu, że pani wójt rozumie, czym jest wartość edukacji i ma w sobie tyle gotowości do jej rozwoju, dzięki wspieraniu nas, dyrektorów, nasza szkolna społeczność może dzisiaj otwierać zieloną pracownię. Szanowni Państwo, po tej kosmicznej podróży przychodzi czas na ten najważniejszy moment, na otwarcie naszej zielonej pracowni dwa tysiące dwadzieścia trzy. Zanim to jednak nastąpi, to bardzo serdecznie proszę o zabranie głosu panią wójt. Potem będę zaszczycona, gdy pan prezes też zechce zabrać głos. Pani wójt, proszę.
Panie Prezesie, Pani Dyrektor, Szanowni Państwo, mogę powiedzieć, że jestem dumna, bo to już trzecia pracownia w naszej gminie. Chciałam bardzo serdecznie z tego miejsca podziękować Panu Prezesowi za przychylność, że, bo wiem, ile wniosków wpływa do Wojewódzkiego Funduszu. Województwo Śląskie jest dość dużym obszarem, gdzie wiele gmin składa wnioski o to, by otrzymać dotacje i móc jakby unowocześniać swoje jednostki oświatowe, swoje szkoły. Więc jeszcze raz bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że nasza młodzież tutaj w Dzięgielowie będzie w pełni wykorzystywać to, co za moment otworzymy. Że będziecie poszerzać wiedzę. I to, co tu pani dyrektor powiedziała, dla takich chwil warto żyć i warto robić, warto składać wnioski, warto pisać projekty po to, żeby zobaczyć wasze uśmiechy. Jeszcze raz wszystkim bardzo dziękuję, bo ten wniosek to jest praca wielu osób i z tego miejsca chciałam podziękować nauczycielom, pani dyrektor.
Pani Wójt, Pani Dyrektor, Szanowni Państwo, drogie dzieci, ja serdecznie dziękuję za zaproszenie. Nie spodziewałem się aż takiej uroczystości i tych wystąpień, e, które bardzo, bardzo piękne były. E, faktycznie kolejna pracownia zielona, która tutaj w gminie Goleszów jest otwierana. Myślę, że nie ostatnia, choć nie wiem, czy jeszcze szkoły są jakieś. Jeszcze jest jedna.
Jeszcze jedna.
Także tu mogę zachęcić także do składania kolejnych wniosków. Przygotowujemy w tej chwili budżet funduszu na kolejny rok i w tym.
Prezesowi i funduszowi, którym pan kieruje, jak również pani wójt, ponieważ jak szaleć, to szaleć. Więc my zarówno będziemy mogli prowadzić te zajęcia, o których pan prezes wspomniał, w szkole, w środku, w sali lekcyjnej, lekcyjnej, jak również jak będą ku temu warunki sprzyjały, to będziemy się z przyjemnością przenosić na świeże powietrze. Także pięknie dziękuję. Jesteśmy na etapie, no właściwie kropki nad i. Dziękuję pięknie.
Panie prezesie, to pana weźmiemy do środka, tak pani dyrektor, my tak pana prezesa do środka.
Tak, pan prezes do środka.
Do środeczka.
Dobrze.